Hej, witam się z Wami. Dzisiaj u nas jest już czwartego maja, jest niedziela, kończymy majówkę. Pogoda była ładna, dzisiaj już się deczko popsuło. pierwszego maja naszła nas ochota na białą kiełbasę, proszę ja Was, z żurkiem. No i oczywiście z jajkami na twardo, proszę tutaj zobaczyć, jak ładnie obrałam. <laughs> Nie wiem, czy jest jakiś taki pewny patent na to, żeby ładnie obrać jajko i żeby później nie było wstydu położyć je na stół, co? Nie wiem. Mi się wydaje, że jedyną taką mm, pewną tezą jest to, że jajka nie mogą być takiej pierwszej świeżości. Wiadomo, jeszcze nie dzbuki, ale już <laughs> troszeczkę poleżały i one wtedy y, chyba łatwiej się obierają. Natomiast dodanie soli, nie dodanie soli, to tutaj dla mnie to nigdy nic nie zmienia. Zawsze to jest loteria. Potem była kawa. Kawa i trawa. Piękna, piękna trawa u nas jest. <laughs> Kawa, trawa i proszę Was, tutaj mam zaczątek swetra, to jest na razie ściągacz. Już dzisiaj mam tego troszeczkę więcej udziergane. To są takie dwie, dwie włóczki. W ogóle będzie kombinacja trzech kolorów. Biały, ciemniejszy różowy i jaśniejszy różowy. Tak mi się wydaje, że chyba mi w takich jaśniejszych kolorach jest lepiej. Muszę się trochę na nie otworzyć. Potem przerwa na lody. No, lody Iza, ostatnie jakieś takie nasze ulubione. <laughs> Dla dzieciaków lody z Lidla, czekoladowe i wanilia burbońska. Bardzo dobra jest ta wanilia, bardzo, bardzo mi smakuje. Ta czekolada, powiem Wam, że jest taka trochę za mocna. Ona jest taka dosyć wytrawna, intensywna, trochę, trochę za bardzo. Nie wiem, ja to lubię na przykład połączenie jeść chipsy paprykowe i lody czekoladowe, czyli lody czekoladowe zagryzać chipsami paprykowymi. Bardzo, bardzo lubię tę kombinację smaków. A te miseczki, te miseczki to kupiłam kiedyś przy okazji, bo coś tam kupowałam na Allegro i wiadomo, potem jeszcze patrzyłam, co tam mają w sklepie. I był właśnie taki komplet miseczek. To jest firmy M P M Produkt. Nie widziałam tego nigdy wcześniej, nigdy później i oni mieli też na stanie tylko jedno takie opakowanie. Przyszło takie dosyć zniszczone, brudne, ale te miseczki tak mi się podobały, że mówię, zostawiam je i wiecie. Fajne są, słodkie te miseczki. Efektowne takie mi się wydają, dziecięce, letnie. Fajne są.
Brawo. Wejście smoka.
Tak, <laughs> nie mogę.
Dobrze, ale dobrze, nie do góry nogami.
No i tak, to o tym nie pomyślałam.
Okrysz. A mogę, a mogę
Całą majówkę spędziliśmy w gronie rodzinnym, także grille też były w takim właśnie małym naszym gronie. Nie chcieliśmy szykować wiele rzeczy, chcieliśmy, wiecie, takiego sobie po prostu się zrelaksować. To znaczy trochę porobić na działce, trochę w ogrodzie, przy okazji zjeść grilla, spędzić razem czas. To, co u nas musi być na grillu, to jest kiełbasa i kiełbasa była. Jak jest karkówka, jak są szaszłyki, to dobrze, ale musi być kiełbasa. Bez kiełbasy nie ma grilla. Mieliśmy dwa rodzaje kiełbasy, to jest jakaś tam wiejska kupiona w Top Markecie, a druga to była, ona krucha się nazywa? Kiełbasa kupiona w Lidlu. I powiem Wam, dla nas to było zaskoczenie, ta kiełbasa jest smaczna. Smaczna, czy smażona na patelni, czy też na grillu, także myślę, że jeszcze, jeszcze nie raz ją kupimy. Podczas krojenia kiełbasy to chciałabym coś powiedzieć. Mianowicie, większość moich filmików to są filmiki, które są nagrywane jakby bezpośrednio, gdzie ja jestem główną bohaterką tego filmiku. Dobrze mnie na nim widać. Często nagrywane były te filmiki przy wyspie kuchennej. Od czasu filmiku o grypie zdarzają mi się właśnie takie filmiki, że mnie nie widać, a ja później dogrywam jakiś tam lektorat, jeżeli można to tak nazwać. Chciałam powiedzieć, że już wiem, że jeżeli cała jest moja rodzina w domu, to nie lubię nagrywać, wiecie, tak stanąć przed kamerą i nagrywać. Wolę tak być bardziej właśnie z drugiej strony. Czyli nagrywać to, co robię, to, co się dzieje, a później dogrywać głos. Jeżeli ktoś z moich widzów czekałby na taki filmik, wiecie, bardziej ze mną, to one takie będą. Myślę, że jeszcze w przyszłym tygodniu się taki filmik pojawi. I tak jak mówię, już wiem właśnie, że jeżeli jest cała moja rodzina w domu, to ja wtedy będę nagrywała te filmiki, będąc z drugiej strony kamery, a jeżeli będę sama w domu, to, to będę, wiecie, to, to wtedy mogę tak <laughs> no, bardziej się rozluźnić, jest to wtedy dla mnie łatwiejsze. Też nikt nie cierpi na tym, że ja nagrywam. I wtedy po prostu ja będę przed kamerą. Mi się zawsze grill kojarzy z kiełbasą i z pomidorami ze śmietaną, bo zawsze do właśnie jak miał być grill, jak miał być grill, to mój tata robił pomidory ze śmietaną, on robił z cebulą. Jeszcze ja też czasem tak robiłam, ale teraz mieliśmy w domu rzodkiewki, które, na które ja mam ostatnio po prostu taką fazę, że dla mnie, dla mnie teraz durszlak rzodkiewek to taki jakby był durszlak truskawek. Mówię Wam, no uwielbiam, uwielbiam, już się nie mogę doczekać jutra, bo będą sklepy otwarte i kupię sobie pęczek i to nie jeden, <laughs> kupię sobie kilka pęczków rzodkiewki. Także musi być na grillu kiełbasa, muszą być pomidory ze śmietaną. Teraz mieliśmy rzodkiewkę, więc wkroiłam rzodkiewkę, no i trochę szczypiorku też, żeby bardziej tak zaostrzyć, zaostrzyć smak, bo rzodkiewka nie oddała dużo smaku do pomidorów i śmietany, natomiast szczypiorek, tak wiecie, podkręcił smak. Pomidory, rzodkiewka, szczypiorek, sól, pieprz i śmietana. I to jest wszystko pycha. Bardzo lubię ten sos, później w tym sosie maczać czy kiełbasę, czy chlebek. Pyszota. Jak tak wiecie, pomidory trochę puszczą wody i ta woda z tą śmietaną tak się połączy. Pyszny, pyszny sosik.
Ale nie ma już.
Klasycznie u nas dzisiaj, woda z solą. <laughs> Pomidory ze śmietaną. To ostatnio jeden z naszych ulubionych keczupów i mój ulubiony sos curry mango. Tak mi podpasował, do wszystkiego go teraz dodaję. Planowałam do tego grilla obrus, planowałam ładne szklanki, ale później tak wiecie co, naprawdę chcieliśmy tak na lajcie usiąść sobie do tego stołu, po prostu zjeść i już nic nie kombinować. Już nic tam się na nic, wiecie, nie napinać, po prostu się relaksować, cieszyć się pogodą, bo była naprawdę ładna. Było i słonecznie, i powietrze było, <laughs> nie było dusząco. No a tutaj maczanie chlebka w tym sosiku. Bardzo, <laughs> bardzo, bardzo, bardzo lubię. Jak ten właśnie, tak jak powiedziałam wcześniej, jak pomidory puszczą sok, jak to się tak połączy i szczypiorek odda też smak, czy cebula, w zależności co używacie. Pyszota.
A oto ja i moje, wiecie co? Starania, walka, moja walka o sweter. To jest ściągacz, który robię na szyd-, który robiłam na szydełku. Prułam go raz, ciągle gubiłam oczko. <laughs> Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Zaczęłam od dwudziestu oczek, potem się robiło dziewiętnaście, dodawałam oczko, znowu dziewiętnaście, dodawałam znowu, nie wiem, gdzieś pewnie te brzegowe gubiłam, ale już chyba doszłam do wprawy. No jest taki trochę krzywy gdzieś tam, ale mówię, dobra, raz go sprułam, ale potem to już wiecie, myślę, że wyjdę z tego i... Bo jak ja to spruję tyle razy, to ja już później tego nie zrobię. A nie ukrywam, że już wiecie, dalej zrobiłam tego swetra i też później jeszcze sprułam tą taką część pleców, bo, bo uznałam, że może innym wzorem to zrobić. Powiem Wam, że nie wiem, czy to kwestia nitki, czy nie wiem czego, ale tak dobrze mi się go robi jakoś tak spokojnie, oczko za oczkiem, powoli, a widzę, że przybywa. I tak myślę, może, może do końca sierpnia zrobię, tak wiecie, jeszcze, żeby w jakiś ciepły letni wieczór założyć, no bo to będzie taki dosyć cienki sweter, wydaje mi się. To jest włóczka sto procent bawełna, także myślę, że tak, wiecie, no na takie chłodniejsze letnie wieczory. No tak myślę, chodzi mi, wiecie, no żeby bez kurtki, żeby cały świat widział i podziwiał. <laughs> Mam nadzieję, że będzie co, że to, <laughs> że go w ogóle skończę. trzeciego maja była powtórka z rozrywki, znowu kiełbasa, znowu pomidory ze śmietaną, ale wzbogaciliśmy swoje grillowe menu o, o pyszne winogrona. Winogrona kupiłam w Lidlu. Były tak pyszne, wiecie co, słodkie, skórka była nie za twarda, nie za miękka, przede wszystkim były bezpestkowe, pycha, pycha winogrona się trafiły. Dziękuję Wam za dziś, mam nadzieję, że Wasza majówka była równie udana jak nasza. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.